Szanowny Panie Komendancie Główny, Szanowna Pani Komendant Rektor, Zastępco Komendanta Głównego, Panie Przewodniczący, Panie Wojewodo, Wysoki Senacie, wszyscy zaproszeni goście, drodzy promowani dziś oficerowie polskiej policji, rodziny i przyjaciele i znajomi promowanych dziś oficerów. Polska policja ponad 100 lat służy polskim obywatelom, dba o bezpieczeństwo każdego dnia. Każdego dnia funkcjonariuszki i funkcjonariusze polskiej policji stoją na straży bezpieczeństwa Polaków. Pandemia COVID-19, napięta sytuacja na granicy polsko-białoruskiej oraz wreszcie rosyjska inwazja na Ukrainę, w konsekwencji napływ setek tysięcy uchodźców, to wyzwania, z którymi także musiała zmierzyć się wasza formacja. W każdej z tych sytuacji, ale przede wszystkim w każdej codziennej interwencji, jakich tysiące podejmują każdego dnia polscy policjanci, możemy liczyć na ich pełen profesjonalizm, zaangażowanie, oddanie. Wielokrotnie udowodniliście, że wierność policyjnej przysiędze jest dla was największym zobowiązaniem. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji i polski rząd dostrzegają i doceniają to zaangażowanie. W ramach nowego programu modernizacji służb mundurowych dla wszystkich formacji podległych naszemu resortowi przeznaczamy do 2025 roku 10 miliardów złotych. Największa część, blisko 6,5 miliarda, trafi do polskiej policji, największej, ponad 100-tysięcznej formacji podległej MSWiA. Miejscem, które jest najlepszą drogą do trwałego związania swojego życia z służbą w polskiej policji, miejscem, w którym można zdobyć niezbędną wiedzę i kompetencje na najwyższym poziomie, jest Wyższa Szkoła Policji. To marka sama w sobie, renoma i tradycja. Dziś tu właśnie odbywa się najważniejsza dla policjantów uroczystość, jaką jest mianowanie na pierwszy stopień policyjny w korpusie oficerów młodszych policji, stopień podkomisarza policji. Na mocy dwóch postanowień prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej mianowanych zostało 242 funkcjonariuszy, z czego 157 osobiście dziś dostrzegło ten magiczny moment, gdy na ich pagonach po dotknięciu szablą pojawiły się pierwsze oficerskie gwiazdki. To podniosła chwila. Z pewnością zapisze się na zawsze w waszym życiu, w życiu waszych bliskich, ale myślę także w całej zarówno szkolnej, ale i policyjnej społeczności. To również wielki sukces i owoc pracy tych, którzy na co dzień kształcą kolejne pokolenia polskich oficerów, wybitnej kadry Wyższej Szkoły Policji, a niebawem Akademii Policji w Szczytnie. Promocja na pierwszy stopień to nie tylko zaszczyt, ale także duża odpowiedzialność. To pierwszy krok do obejmowania stanowisk kierowniczych. Każdy z Was będzie musiał podejmować w przyszłości wiele trudnych decyzji. Ufam, że będziecie swoją służbę wykonywać sumiennie. Nie zabraknie w Was stanowczego stróża prawa wtedy, gdy będzie to konieczne, ale także nie zapomnijcie o sednie, o sensie tej służby, czyli o niesieniu pomocy słabszym i pokrzywdzonym. Wierzę, że będziecie tę służbę wykonywać wzorowo i z zaangażowaniem. Elementem szkolenia oficerskiego jest przekazanie wiedzy eksperckiej, która kształtuje kompetencje funkcjonariuszy wykorzystywane w późniejszej służbie. Chciałbym raz jeszcze mocno podziękować całej kadrze, obecnym tu przedstawicielom kadry Wyższej Szkoły Policji, szczególne podziękowania kierując do pani komendant rektor. W imieniu ministra spraw wewnętrznych i administracji, pana Mariusza Kamińskiego, wszystkim funkcjonariuszkom i funkcjonariuszom, nowym oficerom polskiej policji życzę satysfakcji spełnienia służby, a także wielu sukcesów zarówno w życiu zawodowym, jak i osobistym. Nie poprzestawajcie w wysiłkach na rzecz doskonalenia swoich umiejętności i zdobywania wiedzy. Dziękuję Wam za obranie tej drogi w służbie Polsce i Polakom. Wierzę, że możecie stać się wzorem dla przyszłych pokoleń, kolejnych pokoleń, które będą wstępować w szeregi polskiej policji. Wszystkim funkcjonariuszkom i funkcjonariuszkom, rodzinom przekazuję wyrazy najwyższego szacunku. Życzę satysfakcji spełnienia dalszej odpowiedzialnej służby i wielu, wielu sukcesów na wszystkich polach i wszystkich aktywnościach. Wszystkiego dobrego.